Ja w tych spodniach, wiecie co? To są te spodnie, nie wiem, czy wy pamiętacie. Yy, przymierzałam je, co były takie, takie na mnie mm, szerokie, pamiętacie? Jak baby, nie baby. <laughs> Mom jeans, coś w tym stylu, nie? Zobaczcie, jakie są teraz obcisłe. Teraz chyba bez problemu otworzę. No a jak? Ale mam garaż, nie? O, fancy. No i powiem wam, że to jest właśnie ta pogoda, której ja nienawidzę. Czyli... Karolciu, ale nie skręcaj. Czyli yy, jedynka na plusie, ciapa, mokro, wilgotno, ciemno. Uff, nienawidzę takiej pogody. Pewnie powiecie, kurde, jak ty się ubrałaś dzisiaj? Jak na wiosnę. No, jak na wiosnę, słuchajcie, bo dzisiaj ma być dziewięć stopni. Jak będę wychodzić, to będzie ciepło. Dlatego też ubrałam się tak, bez czapki, bez żadnego szalika. Nawet nie wzięłam rękawiczek. No. Eee, tak, no tak, właśnie tak. Słuchajcie, te spodnie to ja to jestem w szoku. Tak powiem wam szczerze, szczerze z ręką na sercu, że wczoraj je wyjęłam, bo ja zawsze sobie szykuję ubrania na następny dzień, dzień wcześniej. Wyjęłam te spodnie i mówię tak. Jezu, tak dawno w nich nie byłam. No tak naprawdę to byłam w nich może ze, ze dwa lata temu je zakładałam jeszcze. Chyba to było przed siłownią, no bo dwa lata chodzę na siłownię, no to może początki siłowni, jakie przymierzyłam, żeby wam je pokazać. Albo to było jeszcze przed siłownią, nie pamiętam. Nie chcę skłamać, ale no na, nie chodziłam w nich. E, pamiętam, że chyba raz założyłam do zdjęcia czy do jakiegoś filmiku, to one zwisały ze mnie dosłownie. W pasie to miałam taką, e, wiecie, takie, jakby to powiedzieć, no tyle miejsca w pasie, odstawały, e, na tyłku mi totalnie, totalnie wisiały. Uda tak samo, no były takie jak mom jeans, takie po prostu szerokie, szerokie spodnie, nie? Tak ja nazywam mom jeans, nie wiem, czy tak wyglądają faktycznie. A teraz są obcisłe, słuchajcie, obcisłe na tyłku, obcisłe na udach, e, tu brzuch tak samo, obcis-, obcisłe wszystko. Kiedyś to mówię, miałam tutaj taką, takie miejsce, że mogłam ręce włożyć, a teraz? Masakra. No i w końcu, słuchajcie, już jestem taka, hu, bo okres dostałam. A co za tym idzie, dlaczego taka jestem, hu? Dlatego, że już mi minęło to takie, to wiecie, ten P M S cały, nie? To to napięcie takie, ja byłam strasznie rozdrażniona, powiem wam, w tym miesiącu. Naprawdę, jak nie ja. Te hormony straszne były.
No, taka wszystko mnie wkurzało, wszystko, dosłownie wszystko mnie wkurzało. E, ale dostałam i mam spokój. No, także teraz już będę taka na chillu, na luzie. No, także tak, kochani, e, jadę do pracy, przepiękna pogoda. No, tak jak wam powiedziałam, deszczyk, mgła, tam nic nie widać w ogóle, obloków w ogóle nie widać. Jadę, ale powiem wam właśnie, to wam powiem, że e, to jest jedyna praca, oczywiście poza żłobkiem, przedszkolem, czyli pracą z dziećmi, do której po weekendzie jadę z uśmiechem na twarzy. Serio. W tej wcześniejszej pracy, w której pracowałam na produkcji, to wam powiem szczerze, że... U, nie wiem, czy nie upadniecie? Nie. To wam powiem szczerze, że jak przychodził weekend, jak ja się cieszyłam, nie, że weekend mam, ale jak przychodził poniedziałek, to taka była: Jezu, znowu tam trzeba jechać, znowu osiem godzin, a może dziesięć. I takie, wiecie, ten, ten parking, to wstawanie o czwartej trzydzieści, o Jezu. <laughs> I no nie lubiłam. Ja lubiłam tylko, wiecie co, jak wypłata wpływała, to tak, to bardzo lubiłam tą pracę i już byłam taka, nie, no nie jest taka zła. <laughs> Nawet to przychodzenie o pierwszej w nocy, nie, nie jest złe, wstawanie o czwartej też nie. W sumie zaczynanie o czwartej, bo czasami zaczynałam o czwartej, więc nie, no gdzie tam. Jak się dostawało wypłaty, to się nic nie widziało złego. E, ale co miałam powiedzieć, że do tej pracy jak jadę, to kurde, powiem wam, że weekend minął, wstaję rano, szósta dwadzieścia budzik, a ja nie mam czegoś takiego, że Jezu i cały dzień znowu tam. Nie, jakoś sprawia mi to, kurde, frajdę, sprawia mi przyjemność ta praca, więc wiecie co, naprawdę bardzo się cieszę, bo bo co? Bo właśnie tak ja codziennie jeżdżę tutaj <laughs> obok miejsca, w którym pracowałam. I tak patrzę, niektóre te dzieci jeszcze, jeszcze moje. <laughs> No, tak łez, z łezką wokół, powiem wam, wspominam ten czas, bo y, pomimo, że atmosfera, w życiu bym tam nie wróciła, bo jednak moim zdaniem atmosfera jest mega ważna i, y, i tak naprawdę atmosfera robi całą robotę, bo jak wam praca idzie, to też zależy od kierownictwa, od osób, które pracują, to też nie od samej jakby wypłaty, bo wypłata, czy to, co lubicie, czy to, co robicie, to jest to, co lubicie. Atmosfera, każdy się zgodzi ze mną, że jest bardzo istotna w pracy. Więc no tutaj absolutnie bym nie wróciła, ale jeżeli chodzi o pracę z dziećmi i, i w ogóle te dzieciaczki kochane, ja do dzisiaj mam zdjęcia tych dzieci, powiem wam, na telefonie i w życiu ich nie usunę, w życiu ich nie usunę. Czasem sobie wracam tak do, do tych zdjęć, bo to przecież miałam swoją grupę właśnie na, na Messengerze, tam z rodzicami, tam stawiałam zdjęcia właśnie cotygodniowe, nie? No, postępy dzieciaczków cotygodniowe, jak miałyśmy jakieś zajęcia plasty-, plastyczne, wiecie, dla takich dzieci, nie? Ale jakieś spacery czy coś, to zdjęcia się wstawiało i do dzisiaj te, te zdjęcia mam i nigdy ich nie usunę, nigdy ich nie usunę. To jest po prostu taka część mnie, że wiecie, no to jest, to było coś, co ja kochałam robić, coś, w czym się czułam naprawdę Cudownie. E, to była moja wymarzona praca. Naprawdę, ktoś powie, że Boże, żłobek, co ty pieprzysz? Ale no ja bardzo lubię po prostu pracę z dziećmi. Ja się w tym odnajdywałam, może dlatego, że we mnie drzemie takie duże dziecko. E, ja na przykład robiąc, robiąc, tak jak w przedszkolu pracowałam, robiąc z nimi jakieś prace plastyczne, bo już z przedszkolakami robiłam, no to się czułam jakbym, to była dla mnie dobra zabawa, a nie praca. No. Jakieś gry, zabawy, to ja się w tym odnajdywałam cudownie. No, tak. I miałam bardzo fajną dziewczynę, z którą pracowałam w przedszkolu, no bo ona była, była nauczycielem przedszkola, a ja byłam jakby, jak się to nazywa, pomoc, y, pomoc nauczyciela przedszkola, dobrze mówię, no bo taki kurs miałam też skończony właśnie, pomoc nauczyciela przedszkola. Więc byłam razem z nią i robiłyśmy różne takie właśnie prace plastyczne z dziećmi, yy, i, i różne gry, zabawy, urodziny jak wyprawiałyśmy to też, no to było naprawdę super. I te zdjęcia mam i powiem Wam, że nigdy nie usunę, to jest pamiątka na całe życie. I mimo, że tą pracę bardzo lubię, bardzo lubię i nie chciałabym jej zmieniać, powiem szczerze, że nie mam zamiaru, nawet nie myślę o czymś takim, to no to jednak praca z dziećmi, no to zawsze będę, zawsze będę ją wspominać z łezką wokół. No. I pamiętam taką sytuację, krótko po tym, jak przestałam pracować, spotkałam w Lidlu mamę z dziewczynką, którą właśnie, którą się opiekowałam, ale nie w żłobku, w przedszkolu. To była właśnie taka, taka dziewczynka, która miała pięć lat. I powiem Wam, że jak ona mnie zobaczyła w Lidlu, poznała mnie i mówi ciocia i przytuliła się do mnie. Wiecie co? Nie wiedziałam po prostu, co zrobić, nie? Tak, tak, tak się poczułam, Jezu, tak, no, taka doceniona, taka, że to dziecko mnie pamięta po takim czasie i przytula się, to znaczy, że mi ufała i ufa i wspomina mnie dobrze. No to jest najlepsza, powiem Wam, zapłata, nie pieniądze, tylko właśnie to, jak dziecko Wam ufa, jak Was lubi, jak Was po prostu toleruje. To jest no, największa zapłata, bo nie we wszystkich placówkach te ciocie się tak, powiem szczerze, sprawdzają i, i są takimi naprawdę przykładnymi ciociami, yy, które no, powinny w ogóle z dziećmi pracować. Takie jest moje zdanie. Dobra, kochani, podjeżdżam już do pracy i powiem Wam, że bardzo się cieszę. Yy, to jest praca zaraz po żłobku, którą bardzo lubię robić i w której wiem, że się sprawdzam i którą wiem, że dobrze wykonuję. No naprawdę, to jest spoko dla mnie praca. Dobra, kochani, to tyle. To parkuję i się widzimy za osiem godzin. Dzisiaj wzięłam ze sobą piciu, czyli gorąca herbatka z imbirem, tortilka, ładowarka to jest must have. I niestety na gardło tamtą wertę.
Małe zakupy i jedziemy do domu. Dzisiaj się przejdę piechotą do domu. Nie, żartuję. Czekam na autobus, mam godzinę do autobusu. Bo Mariusz pojechał z Oliwierkiem, wziął samochód, bo pojechał z nim do Kielc, do lekarza. No i ja wracam z pracy, a że nie mam autobusu, no to czeka mnie godzinka czekania, no bo mam dopiero za godzinę. Ale wiecie co, dzisiaj jest tak przyjemna pogoda, jest no wiosna. Istna wiosna, fakt faktem, że boli mnie gardło. Znaczy bolało przez cały dzień, ale biorę Faringosept. To jest bardzo dobry lek na, na gardło. No i tak czuję, że już jest lepiej, ale się zmachałam. No ale fakt faktem, że teraz wdycham takie powietrze zimne, znaczy zimne, może nie zimne, chłodne, bo jest ciepło, ale jest chłodne powietrze. No i żebym się po prostu nie załatwiła jeszcze bardziej. No, także idę, przejdę się tutaj po parku. Zrobiłam takie małe zakupy w Biedronce. Ogórek, bułki, banany i chleb. Dużo nie robiłam, bo mam taką małą siateczkę, więc nie chcę tego, wiecie, dźwigać. Do autobusu brać ze sobą. No i co? Jadę do domu, zjem pyszną grochóweczkę, bo gotowałam z, z Thermomixa.
No, no, w domu będę na osiemnastą. A jest godzina szesnasta dwadzieścia. Za godzinę dopiero mamy autobus. Zanim przyjedzie, zanim dotrę do domu, no to będzie osiemnasta. No ale cóż, tak to jest, jak się ma jedno auto. A jak ludzie nie mają w ogóle samochodów i żyją, jeżdżą autobusami i też muszą czekać. Bo u nas niestety, powiem wam, że z autobusami jest tak, że no nie ma tak, że co pięć, dziesięć, piętnaście minut, tylko co godzinę, co półtorej godziny, zależy jeszcze jaki. Akurat ten mój to jeździ bardzo rzadko. No, także tak. Ale wiecie co, brak kondycji. Na siłowni się tak nie czuję, a tutaj jak idę, to brak kondycji. No ale też chorob, choróbsko. Choróbsko, no i to też, że siedzę osiem godzin w pracy na tyłku. Praktycznie się nie ruszam. No to też niestety działa jak działa na organizm. Jezu, ktoś tam stoi, ktoś tam siedzi, Boże. Boję się. To jakiś chłop. Dobra, muszę odpocząć. Kto pamięta zegar na galerii? Jest, cały czas. Oto mój blok. Tak mi było dobrze, słuchajcie. Tak mi było ciepło, bo teraz to już nie jest, teraz to jest już bardzo zimno. Ale było tak ciepło, tak fajnie, że przeszłam chyba pięć przystanków od, od parku. Poszłam do Rossmanna, myślałam, że coś kupię, ale nic szczerze nie kupowałam, bo tak mówię, kupię i będę później dźwigać. A maseczki mam, wszystko mam, więc bez sensu, po co tracić kasę. No i przeszłam od Rossmanna pięć przystanków. No, pięć przystanków. Miałam przejść tylko jeden. Później mówię, a dobra, to przejdę jeszcze kolejny. No ale patrzę na zegarek. Zostało mi czterdzieści minut do autobusu. Pół godziny później, więc mówię, dobra, no to idę piechotką, tak pomału, pomału. No i w końcu przeszłam pięć przystanków. No i co, wracam. Już jest ciemno i już jest bardzo zimno. Dzień dobry, kochani, dzień dobry. <clears throat> Tego vloga już kończymy. Czas najwyższy, bo troszkę sobie tutaj ponagrywałam. Ostatnie chyba trzy dni nagrywałam, jeszcze weekend to był chyba. Tak, to była sobota, przecież jak miałam wolne, to, to sprzątałam. Więc tak, czas najwyższy, kochani, zakończyć tego vloga. Wczoraj e, jechałam autobusem, no to wam pokazywałam. I wiecie co?
Właśnie jechałam tym autobusem, e, który tak naprawdę robiłam, no można by powiedzieć, że coś tam przy nim majstrowałam, jak jeszcze pracowałam na produkcji autobusów. I tak siedziałam i tak patrzyłam właśnie te, w te miejsca i, i tak jakoś tak i sentyment poczułam lekki, ale nie, nie wróciłabym, nie wróciłabym do tej pracy, bo no tak jak wam mówiłam, zbyt dużo minusów, a mało plusów. Jedynym plusem to była kasa tylko tak naprawdę. Ale wiecie, no też jakby nie patrzeć, to taka niezbyt kobieca praca, prawda? A może i ciekawa, może i naprawdę taka inna niż wszystkie, ale jednak no niezbyt kobieca. A tutaj mam naprawdę pracę taką, że widzicie, teraz mimo, że no nie czuję się zbyt dobrze, bo jak gardło mnie przestało boleć, tak boli mnie tu gdzieś krtań i mam suchy kaszel. To mimo wszystko wstaję z taką chęcią do tej pracy i zaraz będzie miesiąc tak naprawdę jak pracuję. Trzy tygodnie i naprawdę idę tam z uśmiechem na twarzy i nie jestem zmęczona. Jak wracam wczoraj, jak jechałam autobusem, to w ogóle nie czułam zmęczenia, nawet chętnie szłam, no bo wiecie, spędzam osiem godzin na tyłku, to nawet chętnie sobie zrobiłam taki długi, długi spacer, bo pięć przystanków. A po tamtej pracy to ja byłam naprawdę przemęczona, bo to fizycznie pracowałam i byłam przemęczona, a tutaj to całkiem inaczej jest i, i powiem Wam, że jestem naprawdę zadowolona. No i wczoraj tak sobie popatrzyłam właśnie na, w tym autobusie na te miejsca i w ogóle i tak sobie poprzypominałam, jak pracowałam. No taki lekki sentyment poczułam, wiadomo, ale, ale mówię, wrócić bym nie wróciła, dobrze mi tutaj, gdzie jestem e, i tak. No, ale co miałam Wam jeszcze powiedzieć? Właśnie. Powiedzcie mi, bo tak wczoraj sobie szłam spacerkiem i obserwowałam wszystkie te takie prywatne sklepiki e, i na przykład był sklep z czapkami. Był sklep, z czym tam był sklep taki, czekajcie, czapki były, e, firanki, no wiadomo, jakieś outlety, jakieś takie lumpeksy, to nawet tego nie liczę, bo to ludzie faktycznie chodzą i kupują, ale powiedzcie mi, jak jest taki um, jakiś, nie wiem, osiedlowy sklepik z czapkami, osiedlowy, no taki wiecie, w centrum gdzieś tam miasta, taki prywatny, mały sklepik z czapkami na przykład. Są tylko czapki, tam były tylko czapki, były kaszkiety, były jakieś takie wełniane czapki, jakieś berety. No to powiedzcie mi, jakim cudem taki sklep jest w stanie w ogóle jeszcze istnieć na rynku? Skoro wszystko teraz kupujemy przez internet albo gdzieś w galeriach, w sieciówkach, to jakim sposobem w ogóle taki sklep istnieje, nie? A tym bardziej, że ceny na pewno w takim prywatnym sklepie są dużo droższe. Bo ja, a jeszcze co? Z firankami tak z firankami, bo firanek to wszędzie się nie, nie kupi. Ale na przykład powiedzcie mi, jak to jest, że istnieje nadal sklep z Taki po prostu sklep, jak się kiedyś chodziło i kupowało się na przykład spodnie, bluzki, takie lustro stało i się tak przymierzało. Pamiętacie, jak kiedyś się chodziło na targ? Nie wiem, czy za moich cza-, znaczy za moich czasów tak było, ale nie wiem, czy to wy oglądacie też mnie, znaczy w sensie, Boże, wiem, że grupa wiekowa to jest mniej więcej właśnie mój rocznik, ale e, tak się właśnie zastanawiam, czy, e, czy są osoby tutaj młodsze, które na przykład mnie nie do końca, e, nie do końca jakby pamiętają właśnie to, e, jak się gdzieś na Manhattanie, u mnie to był Manhattan był, u mnie był Manhattan, teraz nie ma, ale był kiedyś Manhattan, no są ta, targowice, tak, i przymierzało się spodnie w takim kartonie. Dobrze, ja mówię, Boże, w jakim kartonie, Karola? <laughs> W busie na kartonie, na takiej, wiecie, na takiej, no, kartonowej jakby, jak to się nazywa? Ech, na kartonie, kusiu, w kartonie, no, wchodziłaś do kartona i... No, ale wiecie, o co chodzi, w busie i stawałyście na takiej, na takim jakby kartonowym, nie wiem jak to nazwać, i się tam przymierzało właśnie spodnie, no i tak na tym zimnie nieraz było po prostu, wiecie, tak zimno, mroźno, a tu się przymierzało te spodnie na, na dworze praktycznie, no bo to co to bus taki, czy... No i co miałam wam powiedzieć, że właśnie tak było kiedyś i no wiadomo, kupowało się, prawda, no bo nie było wtedy tak galerii, nie kupowało się w sklepach, w internecie to już w ogóle. A powiedzcie mi teraz, jechała, jechałam, szłam właśnie wczoraj spacerkiem i był sklep właśnie taki, bardzo podobny do takiej targowicy, tylko że w sklepie. I też właśnie babeczka miała bluzki, miała jakieś spodnie i takie wielkie lustro stojące, gdzie można było się obejrzeć, wiecie, przymierzyć, bo nawet przymierzalni nie było, to gdzieś tam pewnie między, między tymi wieszakami tam się przymierzało te ciuchy. I powiedzcie mi, jak, jak to możliwe, że taki sklep jeszcze po prostu istnieje, nie? Że, że się utrzymuje, że jest się w stanie utrzymać w tych czasach, gdzie tak naprawdę każdy z nas to kupuje gdzieś tam właśnie na Shein, Temu, jak nie Temu, to jakieś sieciówki, w galeriach, czy w lumpeksach nawet, nie? Jak chce ktoś taniej. I taki sklep, właśnie tak jak tutaj u mnie, to jest na pewno drogi, bo jakbym kiedyś wejdę i nawet tak po prostu z ciekawości zobaczę, jakie ceny są takich spodni czy bluzek. Ale jak byłam z mamą jeszcze jakiś może rok temu, chodziłyśmy sobie tak, bo czekałyśmy na autobus wtedy i tak byłyśmy, chodziłyśmy po sklepach, to powiem Wam, że takie butiki to mają drogie, drogie, drogie rzeczy. Fakt faktem, że może to jest polskie i dlatego, ale no, drogie są rzeczy, więc nie wiem, czy tak każdego stać na takie rzeczy, gdzie sweter, nie wiem, bluzka dwieście złotych, gdzie, no nie wiem, no wiecie, ludzie patrzą też na składy, to, to też prawda.
Nie wiem, jaki dokładnie skład miała ta bluzka, no ale wiem, że u prywaciarza zawsze jest drożej, więc no, dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa, ale wiecie co? Tak przyjemnie mi wczoraj było iść sobie spacerkiem i obserwować właśnie te wszystkie sklepiki, jak ja kiedyś, jak byłam młodsza, jak miałam czas, w ogóle sobie tak pochodzić, poprzymierzać ciuchy, pozaglądać do wszystkich sklepów. No wtedy tak człowiek po prostu chodził, spacerował, miał na to czas. E, teraz to zupełnie inna bajka, ale kiedyś tak było i powiem wam, że tak fajnie mi się zrobiło na serduchu, że tak mi się poprzypominały te moje czasy. Fajnie, tak do siedemnastej był sklep, to tak szybko było trzeba iść do rynku, żeby zdążyć, żeby jeszcze coś kupić, przymierzyć. To trzeba było się spieszyć, no bo do siedemnastej tylko. No fajnie i, i bardzo lubiłam właśnie te moje takie wędrówki <laughs> po różnych sklepach w poszukiwaniu nie wiem czego, bo czasami to przyszłam z jedną świeczką, a to świeczuszkę kupiłam, a to kupiłam co i takie bzdety, nie? No ale tak było, fajnie. No fajnie, że kurczę, jeszcze mniej miejsca, miejsca zrobili teraz na parking. Zarąbiście. A ja muszę jeszcze do apteki skoczyć. Dobra, ja to staję tutaj. Nie będę sobie, ale nie wiem, czy oni tutaj nie będą potrzebowali czegoś. Dobra, tutaj trzeba szukać miejsca parkingowego. No tutaj to na pewno sobie nie stanę, więc będzie trzeba gdzieś tutaj stanąć. Kurde, będę taki kawał drogi szła. No trudno. Mówi się trudno. Jak trzeba, to trzeba. Posuń się, chłopie, bo mi, bo mi się śpieszy. Dobra, kochani, ja uciekam, bo wiecie co, spóźnię się. Zaraz jeszcze chciałam do apteki skoczyć. Jedź, bo ci się chyba śpieszy na tamten świat. Nie da zaparkować, bo musi jechać. Debil. <clears throat> Sorry, ale no ja taka jestem, nie będę tutaj ściemniać. Czasem jak się wkurzę, to i kogoś wyzwę od debili. <laughs> Dobra, kochani, tyle. Uciekam do pracy i do apteki jeszcze. Kupię sobie coś na to gardło. Faringosept sobie kupię. Buziaczki i do zobaczenia w kolejnym nowym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa!